Od początku pandemii ponad pięćdziesiąt firm przekazuje systematyczne wsparcie dla Powiatowego Centrum Medycznego w Grójcu. Oprócz sprzętu do ratowania życia, takiego jak respiratory, przekazywane są również środki do dezynfekcji i kombinezony ochronne.
Grupa Wsparcia Ratowników Warszawa wspiera nas od marca, kiedy pojawiło się w naszym szpitalu pierwsze ognisko. Ich pomoc polega na dostarczaniu różnego rodzaju towarów. Dostaliśmy dla ratowników i dla pracowników szpitala już niejednokrotnie napoje. Dostaliśmy również dzisiaj obłożenia operacyjne, gaziki. Także wdzięczni jesteśmy, że taka grupa, że taka w ogóle inicjatywa istnieje, że zebrali się dobrzy ludzie, którzy chcą działać i pomagać szpitalom.